Zabieraj się stąd, otworzę ci tylne drzwi.
Jeszcze nie wypiłem.
Karczmarzu, wódki!
A ten to kto?
Jakiś dzielny wojak, dwa miecze ma.
Te! Siwy! Po co ci dwa miecze?
Ciekawe, czy w spodniach też trzyma dwa kutasy.
Ty kurwa głuchy jesteś? Powiesz mi coś za jeden, czy mam ci rozwiązać jęzor nożem?
Wiedźmin. Pytałeś, po co mi dwa miecze. Jeden na potwory, a drugi na ludzi. A kutasa mam jednego, jeżeli was to interesuje.
Nie tykać go, nawet nie patrzeć. To gorsze niż trędowaty.
Widziałem kiedyś jednego. Pół tuzina ludzi wyrżnął. Krew tryskała wszędzie, a ten się nawet nie zasapał.
Śmierdzi od niego trupem.
Jeśli chcecie odpocząć w moim zajeździe, panie, to chodźcie za mną. Pokażę wam ławę.
Stać, kto idzie?
Baron u siebie?
Zależy, kto pyta.
Wiedźmin, chcę z nim rozmawiać.
A ja chcę wychędożyć piękną Cero.
Ja go znam. Karczma na Rozstajach. Byłeś tam niedawno. Myślałem, że pójdziesz grzecznie w swoją stronę.
I dotarłem tutaj, mam sprawę do barona.
Jaką sprawę?
Ważną, tylko dla jego uszu.
Dobra, Lodrin, wpuść go. Jakby sprawiał problemy, to nas i tak jest więcej.
Otworzyć bramę! Sierżant! Ardal! Wiedźmina do barona! Tylko bez awantur, jasne?
Jasne. Baron u siebie?
Zależy, kto pyta.
Wiedźmin, chcę z nim rozmawiać.
A ja chcę wychędożyć piękną Cero.
Puścicie mnie czy nie?
Dla takich jak ty przejścia nie ma.
Myślę, że jednak uda nam się znaleźć wspólny język.
Dobra, wchodź, ale jak będziesz sprawiał problemy, wypatroszymy cię, nim zdążysz powiedzieć Nilfgaardczykowianeczka. Otworzyć bramę! Sierżant! Ardal! Wiedźmina do barona! Tylko bez awantur, jasne?
Jasne.